Ukochana duszo, często najgłośniejszym słowem, jakie można wypowiedzieć, jest to, które postanawia się zachować tylko dla siebie. Dziś plan duchowy otwiera zapisy ukrytych wibracji, aby przekazać objawienie potwierdzające Twoją siłę. Jest ktoś, kto przyjdzie Cię szukać właśnie z powodu Twojego milczenia. Jeśli zapadła decyzja o wycofaniu się, jeśli przerwano wysyłanie wiadomości albo po prostu wybrano samoprzyjęcie zamiast emocjonalnego pościgu, wiedz, że ta nieobecność krzyczy w uszach tej istoty. Zostań do końca tego objawienia, ponieważ zostanie wyjaśnione, jak twoje milczenie stało się torturą dla dumy tej osoby, co odczuwa, gdy nie ma już dostępu do twojej energii, oraz jak ta pustka zmusza ją do złamania własnych zasad, by w nadchodzących dniach cię odnaleźć. Aniołowie ujawniają, że ta osoba była przekonana, iż ma pełną kontrolę nad twoim czasem i twoimi uczuciami. Plan duchowy pokazuje, że liczyła na twoją wieczną dyspozycyjność i na stały wysiłek podtrzymywania więzi. Jednak w chwili, gdy wybrano milczenie, odebrano energetyczne pożywienie, które podtrzymywało ego tej istoty. Aniołowie dostrzegają, że ta osoba jest w szoku. Spędza dzień, patrząc w telefon i czekając na znak, który nie nadchodzi, a ta próżnia tworzy lęk, nad którym nie ma już kontroli. Plan duchowy objawia, że twoje milczenie stało się jedynym językiem, jaki ta istota była w stanie zrozumieć, aby pojąć, że bez ciebie jej świat traci blask i poczucie bezpieczeństwa. Jeśli czujesz, że twoje milczenie jest największym zwycięstwem i pragniesz, aby wszechświat użył tej przestrzeni do odnowienia szacunku i prawdy między wami, napisz teraz w komentarzach z pełną stanowczością. Moje milczenie jest mocą, a to, co jest moje, przychodzi do mnie drogą pokoju, aby przypieczętować ochronę i podnieść suwerenną wibrację. Aniołowie pokazują, że ta osoba traci sen, próbując odgadnąć twoje myśli. Zadaje sobie pytania, czy ktoś się pojawił, czy zostałaś zapomniana, czy wreszcie przyszło zrozumienie, że zasługujesz na coś lepszego. Plan duchowy ujawnia, że twoje milczenie zadziałało jak lusterko wsteczne, zmuszając tę istotę do spojrzenia na wszystko, co zrobiła, albo czego nie zrobiła, gdy jeszcze mówiłaś. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że ten ruch powrotu jest bezpośrednią odpowiedzią na prawo próżni. Aniołowie widzą, że opróżniono przestrzeń wcześniej wypełnioną roszczeniami, a teraz wypełniają ją tęsknota i żal tej istoty.
Plan duchowy ujawnia, że ta osoba przyjdzie cię szukać nie tylko po to, by porozmawiać, lecz dlatego, że potrzebuje odzyskać spokój, jaki przekazywała wyłącznie twoja obecność. Twoje milczenie nauczyło tę istotę w kilka dni tego, czego lata słów nie potrafiły nauczyć. Że twoja wartość nie podlega negocjacjom i że dostęp do twojej duszy jest przywilejem, którego nie wolno lekceważyć. Wiele razy pojawiał się lęk, że milczenie sprawi, iż ta osoba zapomni na zawsze. Aniołowie dziś zapewniają, że stało się dokładnie odwrotnie. Plan duchowy pokazuje, że to twoja obecność utrzymywała tę istotę w strefie zaniedbania. Teraz, gdy zamilkłaś, czuje się zagubiona w ciemności własnego braku sensu. Aniołowie ujawniają, że ta istota postrzega cię teraz z dużo większym szacunkiem niż wcześniej. Dostrzega, że panujesz nad sobą i nie zależysz od okruchów uwagi, by istnieć. To uznanie doda odwagi, by przyjść bez tarczy i przyznać, że własne milczenie było największym błędem. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że szczyt emocjonalnego napięcia nastąpi bardzo wkrótce. Aniołowie ujawniają, że ta osoba dociera do punktu, w którym duma nie jest już w stanie podtrzymać maski obojętności. Plan duchowy potwierdza, że za kulisami niewidzialnego świat już teraz pojawia się pisanie i kasowanie wiadomości, ćwiczenie przeprosin i szukanie powodów, by przełamać lód, który został ustanowiony. Aniołowie ostrzegają, aby pozostać dokładnie tam, gdzie jesteś, w centrum własnego pokoju. Nie przerywaj milczenia przed czasem. Pozwól, by potrzeba tej istoty domknęła cykl dojrzewania, którego wymagał wszechświat. Ten, kto przyjdzie, to ktoś, kto wreszcie zrozumiał, że twoje milczenie jest granicą oddzielającą to, kim byłaś, od tego, kim się stałaś. Aniołowie dodają, że pole aury tej osoby nosi pęknięcia spowodowane brakiem twojego światła. Przewodnicy duchowi pokazują, że odczuwa energetyczną suchość i szuka w pamięci brzmienia twojego głosu, by poczuć się żywą istotą. Twoje milczenie jest gorzkim lekarstwem na arogancję tej osoby. Plan duchowy ujawnia, że przyjdzie z dużo większą pokorą, uznając, że to ona pozwoliła, by powstała przepaść. Pragnie prosić o nową szansę, lecz tym razem wie, że trzeba zaoferować znacznie więcej niż puste słowa, aby przekroczyć portal twojego świętego milczenia. Aniołowie ujawniają, że duchowość chroni twoje wycofanie. Plan duchowy pokazuje, że ten czas ciszy był koniecznym odosobnieniem, aby ponownie połączyć się z własną boskością. Gdy zachodzi uzdrawianie, wszechświat pracuje w sercu drugiej strony, wzniecając tęsknotę, która pali, i jasność, która wyzwala. Działa egregora sprawiedliwości na twoją korzyść, zapewniając, że powrót tej istoty nie będzie tylko spotkaniem, lecz historyczną naprawą wszystkiego, co przyszło znosić. Odczuwa, że twoja dusza jest jej północą, a milczenie burzą, która zmusza do ponownego wyznaczenia kursu powrotu w twoje ramiona. Zanim zostanie odsłonięty ostateczny znak, który wszechświat wyśle w najbliższych godzinach, aby potwierdzić, że ta osoba jest już w drodze i że twoje milczenie wygrało wojnę, proszę o pozostawienie polubienia, subskrypcję kanału i włączenie dzwonka, wzmacniając krąg światła, który nas chroni. Wyobraź sobie teraz przezroczystą ścianę z kryształu między tobą a tą istotą, przez którą może przejść tylko prawda. Poczuj satysfakcję kogoś, kto nie musiał krzyczeć, by zostać usłyszanym. Jesteś istotą suwerenną, a twój spokój jest twoją największą bronią. Tego, co zbudowało milczenie, nikt w świecie materialnym nie ma mocy zniszczyć. Bądź gotowa, ponieważ manifestacja tego powrotu będzie poruszająca. Plan duchowy ujawnia, że wkrótce nadejdzie kontakt, wiadomość pełna emocji lub niespodziewane spotkanie, w którym ta osoba wyzna, że twoje milczenie było tym, co najbardziej zraniło, a jednocześnie tym, co najbardziej rozpaliło uczucie. Wyraźnym znakiem, że przychodzi, będzie komentarz do dawnego wpisu albo nawiązanie do tematu, który wydawał się zapomniany, tylko po to, by znów usłyszeć twój głos. Aniołowie pokazują, że nowy rozdział naznaczy głęboka równowaga, w której twoje milczenie będzie szanowane jako święte terytorium. Cykl poszukiwań dobiega końca, a cykl docenienia zaczyna się teraz. Twoje zwycięstwo tkwi w wewnętrznej sile, a miłość zachowana w ciszy rozkwita w świetle prawdy. Przyjmij to z mądrością, bo serce tej osoby wreszcie się poddało. Spotkanie dusz puka do drzwi. Jeśli wierzysz, że milczenie jest językiem mędrców i że twoja nagroda nadchodzi drogą pokoju, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij to potężne objawienie. Niech tak się stanie, w świetle, prawdzie i suwerennej ochronie niebios, teraz i na wieki. Amen.